A dziś będzie o możliwej ofercie Mercedesa dla Carlosa Sainza, ofercie, która jednak nie wydaje się być zbyt atrakcyjna. Będzie o oskarżeniach w Alpine, o zbliżającym się naprawdę ciekawym weekendzie Formuły 1, a także o zegarkach Michaela Schumachera, które także i Wy możecie sobie kupić. Zapraszam w akompaniamencie Felgi na kolejny ósmy bieg.
Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. Ósmy bieg napędza Speedmasters. Chcesz zacząć się ścigać, a nie wiesz, jak to zrobić? Sprawdź link w opisie.
Felga już się uspokoiła, już leży za moimi plecami, a ja na początku tego odcinka mam do Was pytanie. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy oglądaliście ostatni wyścig o Grand Prix Chin. To był rok 2019. Czy może pojawiliście się jako kibice tego sportu nieco później, no bo nie ma co ukrywać, że od tamtego czasu formułka nam się mocno rozwinęła, przybyło wielu nowych fanów i ciekaw jestem, kto z Was już wtedy Formułę 1 śledził, a kto pojawił się nieco później. Oczywiście tutaj nie ma żadnego rozróżnienia na lepszych, gorszych fanów, ale po prostu z czystej ciekawości takie pytanie na początek. Ja sam mam wielu znajomych, którzy zaczęli formułę oglądać nawet na długo po tym wyścigu o Grand Prix Chin z 2019 roku. No nie ma co ukrywać, Netflix mnóstwo zmienił. Ja zawsze przywołuję historię mojej bardzo dobrej koleżanki, która mówiła, zanim zaczęła oglądać serial Netflixa, że wiedziałam, że ty pracujesz przy jakichś wyścigach, jeździsz na jakąś formułę, coś tam relacjonujesz, ale no generalnie okej, no na jakieś wyścigi. A później zaczęła oglądać serial Netflixa i mówiła, wow, jakby to jest coś, w sensie Formuła 1 to naprawdę jest coś i jest to niewiarygodnie ciekawy sport i chyba my wszyscy się z tym zgodzimy, ale dobra, nie o historiach i nie o demografii kibiców tutaj chcę Wam opowiedzieć, a o zbliżającym się weekendzie i o paru ciekawostkach z ostatnich dni. Formuła 1 bardzo się cieszy, że wraca do Chin, no bo to przecież największy rynek motoryzacyjny, to przecież druga ekonomia świata, bardzo ważny po prostu rynek dla Formuły 1 i dla wszystkich firm, które w Formułę 1 są zaangażowane. No i przed nami, słuchajcie, weekend naprawdę wyjątkowy, bo wracamy na ten tor po, no jak na Formułę 1 to wielu latach. Nie mają żadnych danych z tego toru, jeśli chodzi o współczesną generację samochodów zespoły. Nie mają żadnych danych dotyczących opon. Pirelli samo napisało, że ten weekend to tak naprawdę zupełnie nowa historia i nie mają tutaj do czego się odwoływać, jeśli chodzi o poprzednie lata. Nie mogą zerknąć zespoły w notatki z ubiegłego roku, jak to zwykle robią przy okazji innych wyścigów i coś sobie przepisać, coś sobie założyć, co się może wydarzyć w tym sezonie, bo jest to niezwykle trudne. Do tego dochodzi niepewna pogoda, bo taką mamy mieć w ten weekend. No i do tego dochodzi fakt, że przecież będą mieli kierowcy tylko jeden trening w Chinach, no bo mamy pierwszy w tym roku weekend ze sprintem, czyli zupełnie inaczej ten weekend będzie wyglądał i czasu na to, żeby sobie sprawdzać pewne rzeczy, będzie ekstremalnie mało, jak na to, że Formuła 1 przyjeżdża na dla wielu zawodników nowy tor i jak na te samochody to też po prostu nowy tor. No i pamiętajcie, że nowy jest harmonogram związany ze sprintami w tym sezonie. W sobotę mamy jeden trening i kwalifikacje do sprintu, sprint shootout. Sam sprint odbywa się w sobotę. Jakby tak, jak nie patrzymy na harmonogram Chin, to normalnie w sobotę przed południem. Później mamy kwalifikacje tradycyjnie w sobotnie popołudnie, tutaj oczywiście wypada to rano, no a niedziela to już normalnie wyścig. Pamiętajcie o tym, wchodząc w ten weekend jako twardzi kibice Formuły 1, znowu trzeba troszkę wcześniej wstać. No a co do samego weekendu, to jeszcze parę innych zmiennych, które sprawią, że ten weekend będzie ciekawy. Duża ewolucja toru nas czeka, a w zasadzie kierowców, bo ten tor jest bardzo rzadko używany i na przestrzeni weekendu to ta przyczepność będzie się zmieniała. To jest też tor, na którym mamy nową nawierzchnię i to też będzie bardzo znaczące w kontekście tego, co nas czeka. Sama nitka jest ciekawa. No, mamy wiele wolnych zakrętów, wiele też długich, wolnych zakrętów. Są dwie bardzo długie, proste, szczególnie jedna, po której spodziewamy się manewrów wyprzedzania. No i ta kombinacja z początku okrążenia, niezwykle ciekawa kombinacja tych zakrętów. No i tutaj szczególnie mocno dostają w kość przednie opony, a szczególnie lewa przednia opona i generalnie ten tor właśnie te przednie opony dosyć mocno męczy. Zespoły będą miały problemy w ten weekend, kierowcy też mogą mieć problemy w ten weekend. No nie daj Bóg, jeszcze ktoś się w tym pierwszym treningu rozwali, będzie czerwona flaga, to czasu na torze będzie po prostu ekstremalnie mało. Średni poziom docisku na tym torze i też średnie, tak to nazwijmy, mieszanki wybrane przez Pirelli, czyli C2, C3 i C4. Jeśli chodzi o faworytów tego weekendu, ja sobie duże nadzieje naprawdę robię przed Grand Prix Chin i może będę musiał to brutalnie odszczekiwać na początku kolejnego odcinka, ale wydaje mi się, że Ferrari naprawdę ma tutaj jakąś szansę, żeby zagrozić Red Bullowi. Są wciąż bez poprawek, ale to jest tor, na którym nie ma zbyt wielu bardzo szybkich zakrętów, które Red Bullowi w tym sezonie bardzo sprzyjają, więc jest nadzieja na to, że Ferrari, tym bardziej, że mamy bardzo specyficzny układ tego weekendu i specyficzne okoliczności, te, o których Wam przed chwilą powiedziałem, myślę, że Ferrari może tutaj próbować powalczyć z Red Bullem. Co dalej? McLaren, oni sami w tej ekipie bardzo obawiają się Grand Prix Chin, mówią, że to będzie najgorszy dla nich tak naprawdę tor, jeśli chodzi o początek sezonu, tak twierdził Andrea Stella bardzo przeszkadza im duża liczba wolnych zakrętów, w których nie czują się mocni i to akurat jest fakt. Będziemy próbowali zminimalizować nasze straty, tak mówią w McLarenie. Jaka będzie rzeczywistość, zobaczymy, bo ja zawsze przy McLarenie przypominam, że oni często zapowiadają, że będzie źle, a nie wychodzi wcale tak słabo. Mercedes i Aston tradycyjnie dwie duże niewiadome, a w środku stawki miks przepotężny, minimalne zapewne różnice pomiędzy poszczególnymi kierowcami i tutaj po prostu kierowca w tym sezonie robi gigantyczną różnicę i no mamy parę pytań co do formy poszczególnych zawodników. Choćby na ekipę VCARB będziemy zerkać i na Daniela Ricciardo w ten weekend. Jeśli chodzi o poprawki, Alpine ma nową podłogę w samochodzie Ocona, przyspieszyli poprawki i tylko jeden z ich kierowców dostanie nową podłogę na ten weekend. Haas też trochę przyspieszył i też tylko Kevin Magnussen pewne poprawki do samochodu dostanie. Poza tym jakichś większych zmian w samochodach się nie spodziewamy. Dopiero kiedy kierowcy przyjadą na te europejskie rundy, począwszy od Imoli, tamtych poprawek będzie dużo więcej. Naprawdę, słuchajcie, ciekawy weekend nas czeka. A ja teraz przechodzę do szybkich newsów. Zaczynam od dużych ambicji Hondy, bo szef działu wyścigowego tej marki, czyli Koji Watanabe, powiedział wprost: naszym celem, jeśli chodzi o Formułę 1 i te nowe regulacje techniczne, które wchodzą w 2026 roku, naszym celem jest tytuł Mistrzów Świata i to razem z Astonem Martinem chcemy osiągnąć. Dodał pan Watanabe, że taki cel sobie założyli razem z Lawrence'em Strollem. No i znowu, tym razem to Honda podkreśla, jak potężne są inwestycje Astona w fabrykę, w tunel aerodynamiczny, jak potężne są inwestycje, które dopiero się zbliżają i naprawdę ich zdaniem ten cel, czyli walka o Mistrzostwo Świata, to jest cel realistyczny. Uwierzyła w to Honda, bo Honda też mogła sobie wybrać, tak przynajmniej sami twierdzą, mogli wybrać, z kim chcą współpracować. Zdecydowali się na Astona od sezonu 2026, zdecydował się na Astona Fernando Alonso, trochę też przyciśnięty przez sytuację na rynku transferowym, ale ostatecznie jest duża wiara w ten projekt, więc nic, tylko czekać na to, aż Aston będzie walczył o ten tytuł i ja tego im oczywiście życzę. Pytanie, gdzie w 2026 roku będzie Carlos Sainz, bo słuchajcie, kolejne źródła, w ostatnim odcinku mówiłem Wam o źródłach włoskich, które twierdziły, że dosyć zaawansowane są rozmowy Carlosa Sainza z Mercedesem. Teraz pojawiło się jeszcze jedno źródło, portal Racing News, też niemieccy dziennikarze informują, że te rozmowy się toczą, ale Mercedes ponoć Carlosowi Sainzowi oferuje umowę 1+1, czyli masz jeden sezon, a po nim rozmawiamy, patrzymy, jakie są opcje, jeśli wszystko jest ok, no to zostajemy na kolejny sezon. I to nie jest, nie oszukujmy się, dla Carlosa Sainza zbyt ciekawa opcja. Wchodzi do Mercedesa na sezon 2025, w którym Mercedes będzie raczej słaby. Tutaj nie spodziewamy się jakiejś wielkiej zmiany, chyba że nastąpi jakiś wyścigowy cud.
No i co na 2026, który tak naprawdę w kontekście Mercedesa jest najciekawszy i najbardziej interesujący w kontekście wchodzących tam kierowców, bo oni czekają na ten sezon i na nowe regulacje. No nie wiadomo, co wtedy Mercedes postanowi, no bo może za rok Max Verstappen będzie wolny na rynku i wtedy Mercedes powie Carlosowi: ok, żegnamy Cię, drogi przyjacielu, może z jakichś innych powodów zdecydują się na innego kierowcę. Taki kontrakt nie daje Ci żadnej pewności, że w tej ekipie zostaniesz. No, odpada też Carlosowi Sainzowi opcja Audi wtedy, bo Audi chce już teraz zatrudnić kierowcę, więc taki kontrakt 1+1 w Mercedesie dla Carlosa Sainza byłby moim zdaniem przynajmniej dużym, dużym ryzykiem. W Mercedesie ta sytuacja teoretycznie jest teraz komfortowa, bo mają różne opcje, mają Carlosa Sainza, mają Antonellego, cały czas twierdzą, że czekają też na Maxa Verstappena i na jego ruch, więc teoretycznie dobrze to wygląda, ale z drugiej strony, jeśli Mercedes rozegra to źle, no to może znaleźć się w dosyć trudnej sytuacji, bo wyobraźmy sobie taki scenariusz. Max Verstappen ostatecznie po długim oczekiwaniu i przetrzymywaniu Mercedesa mówi: nie, to ja na razie nie jestem zainteresowany. Carlos Sainz za jakiś czas mówi: ja jednak, słuchajcie, idę w stronę Audi, a za kilka miesięcy okazuje się, że Kimi Antonelli jednak w Formule 2 nie radzi sobie zbyt dobrze i jednak jego testy w starych samochodach Mercedesa, w samochodach Formuły 1 wcale nie wypadają tak dobrze. To jest mało realny scenariusz, bo jednak ta wiara w Antonellego w Mercedesie jest duża i zakładam, że ta forma i ten talent u niego rzeczywiście są. To zresztą ten talent szczególnie widać, ale różnie bywało i różnie może się stać. Taki najczarniejszy scenariusz zakłada, że Mercedes mógłby mieć delikatny problem, ale to delikatne czarnowictwo i trochę z przymrużeniem oka to mówię. Teraz dwa słowa o ekipie Alpine, która wiemy, w jakim jest położeniu, w położeniu fatalnym. No i Bruno Famin, czyli szef tej ekipy, udzielił ostatnio wypowiedzi portalowi Formuły 1 i powiedział po pierwsze, że ten zespół nie jest na sprzedaż i absolutnie taka rzecz teraz nie wchodzi w grę, a takie sugestie ostatnio się pojawiły. Powiedział po drugie, że kierowcy są zadowoleni ze współpracy z tym zespołem. Mamy projekt, w którym naprawdę nie musimy ich przekonywać, żeby tutaj zostali, ale jednocześnie chcę im podziękować, bo nie są w łatwej pozycji. No czy tak są w 100% Gasly i Ocon zadowoleni z tego, gdzie są i czy nie trzeba ich przekonywać, żeby zostali? Jakby pojawiła się jakaś dobra opcja na horyzoncie, to na pewno by stamtąd uciekli, bo no to jest ekipa, w którą trudno teraz jest wierzyć, bo to ekipa, która od już, nie wiem, 10 lat zapowiada, że już za chwilę naprawdę będziemy szybcy, a są wolniejsi niż byli wcześniej, więc idą w zupełnie drugą stronę niż iść powinni. W tej rozmowie Bruno Famin oskarżył też poprzednich zarządców zespołu, że to ich wina jeśli chodzi o to, gdzie teraz znajduje się Alpine, i to na nich trzeba patrzeć jako na tych, którzy do tej sytuacji doprowadzili. No okej, zawsze łatwo jest tak powiedzieć. Teraz ma szansę za to wykazać się Bruno Famin i obecna ekipa, żeby Alpine na przyszły sezon wróciło do miejsca, w którym się znajdowało, choćby za poprzedniej ekipy, czyli jednak w dosyć solidnych często punktach. Zobaczymy. No ale Bruno Famin generalnie jest optymistą i mówi: mam nadzieję na naprawdę dobry rok 2026, no i wtedy chcemy być bardzo regularni, nie że jednego roku jesteśmy na piątym miejscu, drugiego na siódmym, trzeciego na szóstym. Nie, chcemy się bardzo mocno zbliżyć do największych ekip, tak powiedział Bruno Famin, czyli nie padają tam słowa chcemy walczyć o podia, chcemy wygrywać wyścigi, tak jak w Astonie, tylko Alpine, część wielkiego koncernu francuskiego, mówi: no i chcemy być bliżej tych czołowych ekip, więc ten ich cel też nie jest zbyt wygórowany, jeśli chodzi o nowe regulacje silnikowe. I na koniec tego odcinka jeszcze Michałek, czyli taka ciekawostka dla Was. Jeśli jesteście fanami zegarków, to możecie się zainteresować aukcją, na której będą wystawione różne zegarki z kolekcji Michaela Schumachera. Aukcja odbędzie się 13 maja w Genewie. Będzie m.in. z kolekcji Schumachera Rolex Daytona, będzie Audemars Piguet. Wybaczcie, jeśli coś przekręcam, bo nie jestem, jak widzicie, jakimś miłośnikiem wielkim, znaczy w ogóle nie jestem, jakby nie znam się na zegarkach, o po prostu, ale najcenniejszy okaz to jest Platinum Vagabondage, chyba, Vagabondage, tak to powinienem przeczytać, 1, tak nazywa się ten zegarek. Dlaczego jest taki najcenniejszy? No bo Schumacher otrzymał go swego czasu od Jeana Todta. Są tam symbole 7 tytułów zdobytych przez Schumachera, logo Ferrari, podobizna kasku. No i ten zegarek wyceniany jest zdecydowanie na najwięcej, bo estymowana cena za niego to jest pomiędzy 1 milion a 2 miliony dolarów, tak mniej więcej, więc całkiem sporo, ale też nie, tak jak Wam powiedziałem, nie znam się na zegarkach. Jeśli Wy się znacie, to dajcie znać, czy jak na świat zegarków to jest tak bardzo, bardzo dużo, czy raczej taka powiedzmy średnia wyższa, a może po prostu średnia. Ja tymczasem czekam na dobry weekend. Mam nadzieję, że nie będę musiał niczego odszczekiwać, że był to weekend jednak średni, bo naprawdę czuję w kościach, że to może być weekend ciekawy i oby tak było. Trzymajcie się tymczasem. Cześć, cześć.